Aby ocalić od śmierci kilku niedołężnych starców i jednego głupka? Nie.
Masz rację.
Są ludzie potrzebni. Ja jestem potrzebny.
Tak, masz słuszność. Pedro to zielsko przy płocie. Nic. Mały, bezużyteczny człowieczek.
Dokąd idziesz?
Do sztabu.
Do sztabu?
Tak, Fernando. Chcę wiedzieć, co zrobią z Pedrem.
Po co?
Nie wiem.
Go nie mamy, panie pułkowniku. Żaden Polak w moim rodzie nie strzelał do kobiet i dzieci, a kościoła nie zamieniał na stajnię. Ja pierwszy. Pan rozumie? Ja pierwszy ośmieliłem się kwaterować w kościele pijanych żołnierzy. Ja pierwszy.
Pan ma dzisiaj nocną służbę?
Tak jest.
Może zastąpi pana któryś z kolegów. Pan jest dzisiaj zdenerwowany.
Nie. Wolę pełnić służbę, bo nie mogę spać po nocach.
Cóż tam? To zakładnicy.
Ci Hiszpanie nie potrafią zachować się godnie. Zawsze wyją, gdy ich strażnicy obezwładnią. Niech pan pójdzie sprawdzić, co tam się dzieje.
Ja znam winowajcę.
Aha. Otrzymasz nagrodę.
Nagrodę? Ja tylko o jedno proszę pana pułkownika. O dotrzymanie warunków. O wypuszczenie zakładników na wolność, gdy znajdzie się winowajca.
Tylko tyle?
Głupi.
Tak, tylko tyle.
Mów.
To ja.
Ciekawe. Ty?
To ja.
Skąd wziąłeś broń?
Dostałem.
Od kogo?
Od takiego jednego, co chodził po wsi.
Kto to taki?
Nie wiem. Mówili, że Anglik, ale dobrze po naszemu mówił.
Kiedy to był?
2 tygodnie temu. Przyszedł do wsi, dał 3 karabiny na przechowanie. Powiedział, że wnet będą potrzebne.
Komu dał jeszcze?
Tylko mnie.
Dlaczego tylko tobie?
Bom głupi. We wsi mu powiedzieli, żeby dał mnie na przechowanie, bo głupi ma szczęście.
Kto tak powiedział?
Było takich kilku.
Gdzie są?
Uciekli w góry.
Komu miałeś dać te karabiny?
Rozdać ludziom, jak zajdzie taka potrzeba.
Jaka potrzeba?
Czy ja wiem? Ten człowiek mówił, że cesarz poniósł klęskę i teraz się cofa, więc karabiny wnet się przydadzą.
Tak mówił?
Tak.
Oddałbyś ludziom karabiny?
Przeciw nam? A to nie grzech? Wachmistrz! Zakuć go w kajdany! Zakładników przetrzymać do rana, wsypać im po 10 kijów na gołe zady i wypuścić na wolność. Rozkaz.
Ruszaj. Czy pan pułkownik słyszy? O właśnie teraz. Słowiki śpiewają.